W czasie Powstania Warszawskiego mieszkałam przy ulicy Wolskiej sto czternaście.
Z piwnicy wyprowadzili jeszcze dwóch mężczyzn, ich także rozstrzelali.
W odpowiedzi na moją prośbę jeden z nich strzelił do mnie z pistoletu.
Ranni też musieli opuścić szpital.
Po egzekucji w fabryce
Ponad pięćset zwłok mężczyzn, kobiet.
Jeden z zamordowanych zaczął krzyczeć, że nas też zabiją. I wtedy oprawca strzelił mu w tył głowy.
Przeczytałam właśnie, co, co spotkało moją babcię w powstaniu.
W zapisach terroru jest wszystko. Ulica po ulicy, człowiek po człowieku, gdzie, kiedy, o której.
Wystarczy w domu włączyć komputer i wejść na stronę w w w kropka zapisy terroru kropka p l.
A ja w zapisach terroru poznałam powstańczą historię mojej rodziny.
Życia im nie przywrócimy, ale czytając o tym, co przeszli, możemy przywrócić im pamięć.
To trochę tak, jakby zaczęli żyć od nowa.
Nas.
W naszej pamięci.
W naszych sercach.
Wejdź na zapisy terroru kropka p l i dowiedz się, jak cierpiała Warszawa w czterdziestym czwartym.